Karol Brachu z Barcy cię pozdrawiam. Tutaj na górze mam kawalerkę, a na dole tam w sutenerze dziewczyny pracują, niektóre cię pamiętają. Karol, nawet jakbyś nie został tym prezydentem, to my w ciebie wierzymy. Karol, Karol, dziewczyny, nie? Karol, Karol, tak jest, bo ty jesteś nasz. Ja powiem ci tak samo jak ty co wieczór czytam Pismo Święte. Ty masz te 40% cały czas, nie? Tam więcej nawet. I powiem ci, a to są jaja, nie ty brachu, 40 parę procent cię dalej popiera. Zaje fajnie, słuchaj, to jest tak jakby 40 parę procent popierało kandydaturę Hannibala Lectera na szefa knajpy wegetariańskiej, <laughs> bo lubi mięso. I powiem ci, że my tu z dziewczynami mamy taki pomysł, tak, tylko wiesz, bo został nowy papież, nie śmiej się, został nowy papież, no i ty byś mógł CV złożyć sobie na te www Watykan, biuro posługi ostatniej tam czy coś, żeby na stanowisko tego ambasadora Polski, nie? Przy Watykanie byś złożył papirusy. A co się ty w Grand Hotelu nabyłeś doświadczenia w zarządzaniu kadrą, nie? Pracowniczą. Dziewczyny ci zaświadczą, te dziewczyny, nie? Trefne ręce ci wystawią, bo ty się na ambasadora Polski jak mało kto nadajesz, powiem ci. Jak mało kto, ty masz znajomość kobiet, grzeszników i stawek za godzinę jednocześnie.